Halo, to cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony oczywiście Darunia, zapraszam was na kolejny odcinek z, z, la, z Rise of the Tomb Raider z Larą. Zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj. Po, po tym, co się, co się działo się ostatnio. Ale coraz lepiej mi to wychodzi. To musicie przyznać. Tak, przepiękny ekran ładowania znowu. Jeszcze jedna informacja, jak coś to tutaj y, też, że tak powiem, nic już z grafiką nie zrobię. Tak jak mogłem, tak żem ustawił już. Dla przypomnienia to jest, gram na zwykłym laptopie, więc też musicie być po części wyrozumiali. Po prostu nie mogłem sobie odpuścić tej gry. Jeszcze dodatkowo, że dostałem ją od znajomego za darmo, no to w prezencie to, to tym bardziej. I tą wcześniejszą Larę też, więc yy, ta wcześniejsza Lara wejdzie zaraz po tym, jak się ta Lara skończy. Więc wiecie. Co tym razem? A, bo myśmy są tutaj, dobra. Okej, my, my mamy... Chwila, bo teraz ja, żem nie ogarnął. Czekajcie, my mamy iść tam. Teraz już tak? To już nic, nic innego nie ma chyba, nie? Czekajcie. Tak, Lara jest tu. Artefakt. Hmm, czekajcie, a to by było... Tam? Tam już chyba nie mam jak wejść, nie? No. Dobra, trudno. Idziemy do, do głównego celu teraz. Może tak sobie trochę pobiegniemy. Ja wiem, że tutaj ten bieg wygląda strasznie, nie? Ale musicie mi to wybaczyć, moi drodzy. Zobaczymy, co nas tam czeka. No, Lara, ogarę.
Opcjonalny grobowiec wyznania w pobliżu. Ciekawe gdzie. Co? Co tutaj jest? Boże, jak się chycła tego. Nie no, bo tutaj mnie jeszcze nie było. O. E. A, bo wy, wytrychem teraz. Okej. Tutaj nie ma nic. Aha. A, no dobra. Dobra, to się wspinamy. Serio musiała skoczyć. Okej, cool. O, wiedziałem, że coś tutaj będzie. Zaś bilki, no nie. Dobra, czekajcie, tak. Dobra, jednego zabiłem. Też nie. Ja mam ten cel, bo mnie zaraz... Tam. Dobra, to tam idziemy.
Dobra, teraz jeszcze tu pokaż. I tutaj już nic. Ale że niby do tej jaskini? Czy ja chcę tutaj iść? Czy ja... Nie, to byłem już. To one się... To one się po prostu się respią. A, no to... Dobra. Nie ogarnąłem. Brawo ja. No dobra. O! Coś jest? To jest? Co żeśmy znaleźli? A, zaktualizowano mapę. Odkryto tajemnicę. Okej. A, doda-, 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 dodatkowe rzeczy. To co to jest? Dokument. O. Wyzwanie w ciemności zbadano dwa z pięciu jaskiń. Nie. Dobra, idziemy do bieżącego celu. Q. Tam. To idziemy tam. Tylko jak tam dojść? Bo tego nie umiem dalej pojąć. Dalej wyświetla, że jest niedaleko, no ale tutaj nie ma nic. Więc słuchajcie, no ja nie wiem, gdzie oni to widzą, naprawdę. Nie. No, czekajcie. To gra musiała ogarnąć teraz nagle.
Dobra. Idziemy, bo, bo mamy ten punkt gdzie? Tam. Dobra. Dobra, czyli my musimy tędy iść. Okej. Spoko. To idziemy tędy. Mam wrażenie, że chodzę w kółko, nie? Serio. Ech. Mhm. Na lewo. Brak niezbędnego sprzętu. Nie, tutaj żeśmy byli. Tak. Lara. Nóż. Czyli co, chyba na tą wieżę trzeba było wejść, nie? No bo tak tutaj nic innego nie widzę, jak, jak gdzie by tutaj pójść. No i tutaj żeśmy byli, dobra, teraz Q. Ja mam się dostać się tam, ale jakim cudem? Ja się pytam. Ja się pytam, kaje, ja się pytam, kaje bytom. Tam coś jest. Jak ja mam się tam dostać do jasnej anielki? Przecież tam nic takiego nie prowadzi. Okej. Okay. Mm.
Ja mam się tam dostać, ale powiedzcie mi jak. Niech któryś z was mi powie, jak mam się tam dostać. Tam jest główny cel. Może tam którędyś. Noż. Idź, Lara, stąd. No. Dobra, wylecz się. Dobra. Serio, nie chyci ci się tego. Jakoś tam na górę, ale jak? Jakoś tam na górę. No, Lara. Jak ja mam się tam dostać, panocki? Dać te dzwony. Dobra. Czy się odwróci, Lara? O, dziękuję. A dobra, tu jest skakanie, dobra. Tu jest skakanie. Stój, stój, Lara. Stój, bo ja tutaj nic nie widzę. Dobra, właśnie. No idź, Lara, idź.
Czego ona się chyciła, powiedzcie mi? No. Ej no, albo ja nie wytrymam, albo ta gra. Teraz. Widzicie? Ech. No bo ta gra nie chce, żebym ogarnął. Dobra, wchodzimy. Bo niepotrzebnie, żebym schodził, wiecie? I dlatego teraz jest, wiecie, no w sumie szesnaście minut w plecy, nie? Dobra, tu mamy ognisko. Ale sobie je zobaczę tylko. Czy to będzie jakaś gagadina? Yy, nie ma gadania, to ja też stąd wychodzę. Bo nie mam co tutaj robić, dobra. No dobra, to co? Startujemy, nie? Idziemy tam, gdzie mamy iść. Zrobić, co zrobić. Dobra. Stare ruiny. Ku. Ja pierdzielę, no dobra. Hejo. Chyć się tego, chyć się tego, Lara, chyć się. Chyć się, proszę cię, chyć się. Dobra, nie zbieramy grzybów, tylko idziemy, bo to nie jest najważniejsze. Okej, coś tutaj na nas czeka. Chyba nie. To co, Lara? Biegiem, nie? Hop.
Chyba czy czeka coś, coś na nas tutaj. Yy, hop. Po co schody, jak możemy skakać, nie? <laughs> No. Przepraszam was, ale to u mnie tak nie. Nie u was. To nie jest tak, że wasza przeglądarka tak nagle działa, tylko moja. W sensie nie przeglądarka, tylko laptop u mnie tak działa. O. Też coś dają? Dawać, bo się przyda. Tutaj co jest? Aha, tych drzwi się nie otworzy. No szkoda, to... To powiedzcie mi, po co tutaj było wejście? Bez sensu, nie? Ale nic, no idziemy pomału. O, skrzynia. Widzicie, na każdym rogu trzeba patrzeć. Czy nie? No, to z drugiej strony. Co tym razem? Aha, dobra. Coś jeszcze, jeszcze tutaj dawają na dole? Nie. To idziemy dalej. Skrzynia, czy mi się zdaje? Nie, zdaje mi się. Q. Czekajcie, bo coś jeszcze mo-, o. Coś jeszcze może być tutaj. Wiecie, powiem wam tak, jeżeli... H. Mogę tego zabrać? Czy ja mogę tego pana przeszukać? Nie. Aha, okej, a przepraszam, kto tutaj skąd przyszedł? Bo ja nie ogarniam. Hmm. Aha, no okej. Dobra, my idziemy w górę. Nie w górę, tutaj bokiem. Zobaczymy, co na nas czeka i gdzie. Ku. Aha. Zobaczymy, tam proponują nam... Ojej. No to co? Hej, szybaj! Nie! Lara. No.
Po co miałbym, miałbym stąd zjeżdżać bez sensu? No. Laro, proszę, ogarnij. Dziękuję. O, będziemy coś czytać. No dobra. Uff. Dziękuję. Nieoczekiwane odkrycie. E.
Tutaj oznaczono chyba coś, co znajduje się w pobliżu.
Zaktualizowano mam mapę. To skrzynię z monetami. Z monetami. Ojej, trochę tego jest. Dobrze, ale my... My śledzimy nasz cel. Coś jeszcze? Nie. Dobra. No patrz tu. Patrz tu, patrz tu, patrz, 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 patrz. Dobra. Tylko tyle to nowy obóz, wieża komunikacyjna. Okej, najpierw może przeszukamy pana. Uuu, przyda się nam.
Przepraszam was. Dobra. Q. E, dobra, pewnie coś będzie w tej wieży. Tak, mamy tam iść. I tutaj też gdzieś. No dobra. A to najpierw sobie może zobaczymy sobie ten obóz. E. Nie ma gadania, ale też i w obozie nigdzie nie mamy niby co robić. No to jak nie ma co robić, to idziemy dalej. Ale odkryliśmy obóz, moi drodzy. Dobra, zobaczymy co... Czekajcie. Patrzymy, co dalej na, na nas czeka tutaj. O, tu jest skrzyneczka. I znaczek. Dobra, znaczek to za chwilę. Zaraz tam pójdziemy. Pomału. Najpierw to, co, to, co jest dookoła. A potem to, co jest ewentualnie w środku. E.
Kolejny przykład radzieckiej propagandy.
Aha, no. W sumie, w sumie racja. No dobra. E. No dobra, zobaczymy, co, co tutaj dają. Sklep z zaopatrzeniem. Użyj bliżerskich monet, aby kupić przedmioty od technika trójcy. Podejdź do przedmiotu i naciśnij E, aby go kupić. Możesz wrócić do sklepu i kupić przedmioty w dowolnym momencie. Aha!
Jestem po twojej stronie. Pracowałem dla Trójcy przy konserwacji sprzętu, ale chcę się stąd wyrwać. Ci ludzie są szaleni. Wykradałem im sprzęt. Jest twój, jeśli masz pieniądze. Nie zauważą braku paru drobiazgów, ale jeśli coś zwęszą albo zobaczą mnie z tobą, będzie po mnie. Potrzebuję niemożliwej do namierzenia waluty na wypadek, gdybym musiał zniknąć, najlepiej złota. Dobijemy targu?
Zobaczę, co uda mi się znaleźć.
Aha, to na to mnie nie stać. Na to też nie. Mhm, dobra, osiemnaście z dwudziestu pięciu monet. No póki co to mnie na nic, na nic tutaj nie stać. Hmm. Chłodź się, panie. Dobra. To na razie gdzieś po...
Na razie ci po podziękuję panoczku. O, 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 o. Nagranie, nagranie, nagranie. To posłuchamy sobie teraz. Słuchajcie. I myślę, że, że tutaj sobie skończymy dzisiejszy odcinek.
Nie chodzi o żadne atomówki. Nieciekawy gość z blizną na twarzy o imieniu Konstantin wygłosił wielką mowę o przeznaczeniu i jakimś źródle. Czuję, że się wkopałem. Inni podwykonawcy są chyba jeszcze bardziej zaniepokojeni. Za to goście współpracujący z trójcą od dawna łykają wszystko i proszą o jeszcze. Wygląda to na jakąś pojebaną sektę. Przygotowujemy się do ataku. Ciekawi cię pewnie na kogo. Są to jacyś tubylcy. Wyglądają jak z innych czasów. Futra, skóry, żelazne groty. Uderzymy śmigłowcami szturmowymi i karabinami maszynowymi kalibru pięćdziesiąt milimetrów. Wplątałem się w nieciekawą historię.
No i to nawet bardzo. O kurczę. No dobra, no. Ale słuchajcie, moi drodzy, mamy dwadzieścia dziewięć minut, słuchajcie, myślę, że to jest idealny moment na to, żeby zakończyć ten odcinek. E, cóż, no w kolejnym odcinku pójdziemy dalej. Zobaczymy co i jak. Ale to już w kolejnym odcinku. Za ten odcinek, cóż, wam serdecznie dziękuję. Tu standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, Darunia, więc się trzymajcie. No i cześć. Do następnego. Pa!